Kazimierz Dolny, miasto, które nie wymaga reklamy.
Szósta rano w Kazimierzu. Jadę w kierunku Krasnobrodu. Jest szósta trzydzieści. Na rynku gwar i biją dzwony. Niezabitów. Cześć. Mój trzydziesty kilometr dzisiaj. Jadę z Kazimierza Dolnego w kierunku Roztocza. A teraz przerwa na śniadanie.
Targowisko w Bełżycach. Coraz rzadszy widok w Polsce.
Jestem w Bychawie. Wędkarze koło intensywnie łowią i powiem szczerze, jest tu sporo narybka. Tutaj ruiny zamku, zalew, wyspa, sklepik wędkarski, bar u Saszy. Czynny o trzynastej. Jestem w Bychawie, pod kościołem, nie wiem, czy go widać. Panie mi przed chwilą zrobiły śniadanie w sklepie tutaj na rogu, a jedna z osób z kolejki zarekomendowała bar przy mleczarni niedaleko delikatesów. Za dziesięć złotych rewelacyjne jedzenie. Ja tymczasem umyty pomidorek i bułeczki. Hej.
Z trudem utrzymuję się na przerywanej linii, jadąc prosto drogą osiemset trzydzieści pięć. Około sto trzydzieści kilometrów do Przemyśla. Dojeżdżam do Goraja, miasteczka z sześćset trzydziestopięcioletnią historią. Wielu turystów, głównie z Lublina, rozpoczyna stąd swoje wyprawy rowerowe po Roztoczu.
Roztocze ma bardzo dużo podjazdów pod górę i króciutkie zjazdy, ale jest tu cudnie. I znowu pod górę.
Tu jadąc prostą już drogą mijam urokliwe wioski. Dzieci sprzedają jagody, a właściciele kajaków kończą swój dzień pracy.
Cześć, pozdrawiam z Krasnobrodu. W dniu dzisiejszym zrobiłam sto pięćdziesiąt cztery plus sto siedemdziesiąt dwa wczoraj, co nam daje trzysta dwadzieścia coś tam, ale to <laughs> jeszcze nie wszystko, bo w dniu dzisiejszym jeszcze jadę trzydzieści kilometrów do Siemnic, gdzie spędziłam pierwszych siedem lat swojego życia.
Zapraszam.
Zapraszamy do Józefówki. Chłopcy są.
Tak, zapraszamy. Zapraszamy! Józefówka wita. <laughs>
Tu są rewelacyjne dyskoteki! Hej!